Montujemy odcinki.
Praca w re.
Praca w ja jestem cała w tych buźkach.
<laughs> Się odwrócił.
On kocha ten aparat i on się do niego uśmiecha, zauważyłeś?
No bo ten aparat jest taki aparatowaty, no bo to jest taki, wiesz, to nie jest telefon. Większość rzeczy robimy na telefonie.
No, ale on normalnie się uśmiecha do tego, jak jest zdjęcie, to robi tak. Nie?
U nas muzyka od rana.
I to jaka? Ja nie wiem, jakąś wiksę robicie tam na dole śniadania.
My tam, my z Edwardem jemy przy Wiksie. <laughs> Co to się włączyło?
A ja, słuchajcie, sobie przykleiłam tyle y, plasterków na buzie, dlatego, bo to są też takie plasterki, które rozjaśniają. A mam tutaj ślady, także nie jestem taka wysypana, <laughs> tylko po prostu sobie je przyklejam też, bo one trochę łagodzą zaczerwienienia. Ej, co tata puszcza od rana? Jakieś po prostu...
Bujamy się, bujamy się.
A, nie pluj!
O ty. A ty.
A ty, a ty. Dzisiaj roz...
Tak się lubi ciuszki. Zauważyłeś, jak byliśmy wczoraj w Zarze, to wszystko jego dotykał.
No popatrz. Lubisz ciuszki? Lubisz? <laughs> O Jezu, kocham tą minę. Kocham. A! Jest, słuchajcie, ósma pięćdziesiąt i jest niedziela, a u nas lecą po prostu jakieś szalone hity. Nie mam pojęcia, co na to nasi sąsiedzi. Mam nadzieję, że tego nie słyszą. Ja, moi drodzy, rozpoczęłam już walkę z czasem. Film niezmontowany na dzisiaj. Nie dałam rady wczoraj. Zasypiałam już po prostu przy komputerze, serio. Nasz syn jest bardzo łaskawy dla nas i zaczęliśmy lepiej spać w nocy. Przypomniało mi się, co mi się śniło. Śniło mi się, że Edzie wypił kubek kawy.
I co?
Że zabrał, na, że mi nasza kawa stała, on wziął naszą kawę i ją wypił. Że dzwoniłam do mojej mamy zapytać się, czy coś mu się stanie.
Dobra.
Ale durny sen. Nagrywam bardzo dużo z tego weekly vloga telefonem, także od razu was przeproszę za dźwięk, bo wiem, że nie jest idealny, ale słuchajcie. Pędzę. Pędzę, jest po prostu pogoń. <laughs> Nagrałam właśnie dla was przegląd torebek. Planowałam nagrać buty i torebki, ale nagrywałam te torebki i już naprawdę długi był ten film, więc stwierdziłam, że buty ym, rozłożę to po prostu na dwa filmy. Cieszę się bardzo, że mi się udało y, i miałam jeszcze światło. Wszystko już uprałam, tylko muszę teraz to poprasować i posegregować. Co tam jeszcze, słuchajcie, Juri poszedł z Edziem spać na drzemkę. Tutaj jest ogólnie wszechobecny rozgardiaż. A jeszcze dzisiaj jest dzień babci, także czekam, aż chłopaki wstaną i jedziemy do prababci Heluni i do mojej mamy. Juri już rano był u swojej mamy, ja w tym czasie montowałam i nagrywałam. Ten spontaniczny wyjazd spowodował, że naprawdę mam mnóstwo roboty i po prostu nie wiem, w co włożyć ręce. Teraz chyba wykorzystam moment, że oni jeszcze śpią i yy, zacznę, słuchajcie, montować weekly tego poprzedniego, a materiał na tego weekly i materiał torebkowy zgram sobie po prostu na dysk i będę montować już na miejscu. Tutaj mam, słuchajcie, rzeczy Edka, które wyjęłam właśnie z suszarki i to są tak słodkie rzeczy, że po prostu Piękne. To jest, moi drodzy, co to jest? Zara. No spójrzcie na to, jaka piękna polóweczka. Ale mam też taki komplet, który dostał Edzio od Asi. To jest taki long sleeve i do tego yy, spodenki krótkie. To w ogóle było z H and M-u, z jakiejś takiej limitowanej kolekcji. Asia mu to kupiła, jak on jeszcze był w brzuszku. Także super. Kupiłam też Edziowi w H and M-ie taki cienki komplet dresowy. Dwa takie komplety, jeden na drogę teraz, a drugi na powrót, dlatego że Edkowi generalnie jest gorąco w tych samolotach. No wiadomo, że jest zima, więc nie pojedzie w t-shircie, a mamy lot w nocy, więc generalnie zamierzam go położyć spać już w tym, w czym będzie lecieć, tak żeby jak najmniej go rozbudzić i żeby chociaż udało nam się zrobić to w ten sposób, że yy, obudzi się dopiero na lotnisku, jak będziemy przechodzić przez kontrolę. Taki mam plan, zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie. W każdym razie kupiłam specjalnie taki cieniutki, wygodny dresik, tak żeby go w tym po prostu położyć. Pod to bodziak i da radę. Tutaj mam jeszcze, słuchajcie, jakieś rzeczy, koszule, spodnie, takie spodnie, pamposzki w ogóle, one też są takie trochę yy, grubsze. Jakieś piżamki mu pokupowałam. No i ta bluza, ona mi się tak strasznie podoba. To jest Zara. Piękna, naprawdę piękna. Powyciągałam w ogóle rzeczy w rozmiarze osiemdziesiąt i osiemdziesiąt sześć, które na Edzie czekały w szafce. Wszystko poprałam. Powiem Wam, że na przykład osiemdziesiąt z Zary, jeżeli chodzi o spodnie, to są na niego już za małe. Nie wiem, jak to się w ogóle wydarzyło i kiedy. Zamawiam mu już teraz wszystko na osiemdziesiąt sześć, oprócz piżamek. Nie wiem jak Wy, ale ja mam wrażenie, że te wszystkie piżamki, one są strasznie długie, więc piżamki zamówiłam mu teraz jeszcze na osiemdziesiąt, a całą resztę już mu zamawiam na osiemdziesiąt sześć, bo coś czuję, że to osiemdziesiąt to lada moment też będzie za małe. Kapelusik z Newbie też uprany. Za dziewięć złotych go kupiłam, także uważam, że to deal życia po prostu zrobiony. To wszystko będę pakować i prasować, ale to wieczorem, a na razie pędzę jeszcze, korzystam z drzemki chłopaków i siadam do komputera. Tutaj mamy już kwiatki dla babci Haluni i dla mojej mamy, czyli dla prababci Edzia i dla babci Edzia. Mm, Youri rano dał też kwiatki swojej mamie. A do tej pracy przy komputerze zjem sobie takiego batonika. Mam w ogóle straszną ochotę dzisiaj na coś słodkiego i zrobię sobie kawkę z mlekiem kokosowym. To będzie takie moje guilty pleasure dzisiaj. Usiąść sobie tak przy kąpie w spokoju, w ciszy, wypić ciepłą kawusię i zjeść zdrowego batona. W ogóle to mamy teraz nowy catering, o którym muszę Wam powiedzieć, bo jest świetny. Jest zupełnie inny niż te, które jedliśmy dotychczas. Tamte też były świetne, ale ten jest taki bardzo, mam wrażenie, domowy, świeży. No, nie czuję się, jakbym jadła danie z restauracji, tylko czuję się tak, jakbym sobie sama przygotowała super jedzenie w domu.
Zobaczcie, tym razem wybraliśmy sobie koje w kolorze beżowym i na żywo jest tak piękny ten kolor. Na stronie internetowej on był taki troszeczkę ciemniejszy. Myślałam, że właśnie będzie taki bardziej, wiecie, karmelowy. A to jest po prostu piękny odcień beżu i do tego nogi w kolorze rose gold. Tak się cieszę, że tutaj dokładnie był taki, jaki chciałam, bo dokładnie chciałam taki. Stelaż rose gold i e, góra właśnie w takim kolorze beżowym. Zobaczcie, jak ten wózek się składa. No to jest w nim po prostu genialne.
To jest świetne, że możesz mieć dziecko na jednym ręku, wchodząc do samolotu, a
Edward. <laughs> Edward. Czegoś takiego nie było naprawdę bardzo, bardzo długo. Ale mimo tego, że dzisiaj mamy mnóstwo rzeczy do załatwienia na mieście, a jest no zamieć śnieżna, to powiem wam, że fajnie jest widzieć taką zimę. Kiedyś taka zima zawsze była.
żyli, wszystko funkcjonowało, wszystko dzieje, a teraz uważajcie na siebie, yy, będzie panować mróz, minus pięć stopni. <laughs> A kiedyś ludzie mieszka- żyli w minus dwudziestu pięciu i wszystko było git. Nie?
Moja babcia chodziła na piechotę do szkoły, czterdzieści pięć minut w takim mróz.
No właśnie.
I jedziemy teraz do relaksu, ponieważ chcę kupić kliszę, bo pokochałam robić zdjęcia naszym aparatem, analogiem. I słuchajcie, musimy kupić kliszę na wyjazd. A jeszcze, słuchajcie, po drodze musimy podjechać na pocztę. Potem wracając do sklepu musimy kupić Edziowi sandały. A u nas nadal świąteczne dekoracje.
Wyskakuj. Wyskakuj, kochanie.
No dobra, właśnie sprawdziliśmy, gdzie jest sklep Bartek, ponieważ Edzio będzie dzisiaj wybierać swoje pierwsze sandały, moi drodzy. To jest poważna sprawa. My już, słuchajcie, z nowym wózkiem. No zobaczcie, jaki sandał. W ogóle Edward dzisiaj ma taką chillerę, je precla i mamy totalny luz. Możemy mierzyć. Jak kupowaliśmy te buty, to nie było tak łatwo, pamiętasz?
Nie, nie.
Bo wyczuwa po prostu, że zaraz będzie w ciepełku na wakacjach. Dlatego jest taki spokojny.
Ja już wchodzę w klimat, yy, w klimat. Masz.
Dawaj, tato. Ale chyba też Jurka po prostu jest troszeczkę śpiący.
Dawaj go masz.
Nawet te sandały, powiem pani, że ładnie wyglądają.
Ale ładnie wyglądają.
Bo zazwyczaj takie sandały, a te naprawdę są fajne. Super.
Chodź.
Dobra, bierzemy. Jesteśmy już po zakupach. Wracamy do domku. Kupiliśmy wszystko. Edek w ogóle był dzisiaj naprawdę fajnym kompanem. On zawsze przed wyjazdami chyba to czuje.
<laughs> Jedzie gdzieś.
Jest taki bardzo spokojny w ogóle, mam luz, zero awanturek, wiecie o co chodzi. Wszystko jest po prostu bardzo elegancko.
Wrzuciłam Wam tutaj fragmenty mojego masażu kamieniem gua sha. Od razu chcę Wam powiedzieć, że nie jestem tutaj ekspertem w tej dziedzinie i jeżeli nie wiecie, jak taki masaż wykonać, to naprawdę na YouTube macie mnóstwo filmików. Polecam Wam też zajrzeć na stronę Fluff, bo tam również jest szereg informacji na ten temat. Ale dziewczyny, chcę Wam dzisiaj powiedzieć o tym, jakie korzyści płyną z wykonywania takiego masażu. To jest w ogóle moja tajna broń, jak mam opuchniętą buzię. Mało snu, mało wody i na przykład chcę dobrze wyglądać, czy na sesji zdjęciowej, czy po prostu dziesięć minut takiego masażu i uwierzcie mi, buzia wygląda zupełnie inaczej. W ogóle mi zawsze o masażach mówiły dziewczyny z Pretty Studio. Pani Dorota zawsze wykonuje mi masaż, zanim przystąpimy do jakiegokolwiek zabiegu. Przede wszystkim masaż kamieniem gua sha redukuje opuchliznę, redukuje cienie pod oczami, rozluźnia mięśnie, skóra po prostu staje się bardziej jędrna. Taki masaż też wspomaga przepływ limfy i oczyszczenie organizmu z toksyn. Oczywiście aplikujemy przed takim masażem booster. To jest w ogóle moje ulubione serum z Fluff, co zresztą chyba widać. To jest booster morski, on jest przeciwzmarszczkowy, ma naprawdę fajną konsystencję i jest idealny właśnie do wykonania takiego masażu kamieniem. Zawsze jak gdzieś wyjeżdżacie, zabierajcie sobie to opakowanie, nie wyrzucajcie go, dlatego że mi się już zdarzyło, że kamień już po prostu stłukł. To jest naturalny kamień, więc po prostu trzeba na niego uważać. Właśnie polecam Wam sobie zostawić to opakowanie. Masujemy skórę po kolei. Zaczynamy oczywiście od szyi, potem podbródek, szczęka, policzki, obszar pod oczami i tutaj warto być troszeczkę delikatniejszym, bo ten obszar jest dosyć wrażliwy i na końcu czoło. Mniej widoczne zmarszczki, gładka skóra, zero opuchlizny. Buzia jest po prostu bardzo napięta. To w ogóle było moje postanowienie na ten rok. Więcej czasu na taki self-care, na właśnie robienie masaży, na skupienie się bardziej na pielęgnacji i tak dalej. Marzy mi się w ogóle, żebym miała czas na to, żeby te masaże wykonywać codziennie. No wiadomo, że przy Edziu to jest niemożliwe, nie będę Wam ściemniać, że ja codziennie sobie robię taki masaż, ale naprawdę się staram robić go jak najczęściej tylko mogę, bo ja widzę realnie efekt, nawet właśnie jak sobie robię taki masaż przed jakimś wydarzeniem, czy no nie robię go codziennie, ale jednak robię go regularnie, to widzę super efekty i buzia jest naprawdę fajnie napięta. Bardzo Wam też polecam to serum, to jest teraz moje ulubione serum do twarzy. W ogóle teraz na wyjeździe używam go codziennie, dlatego że ono po pierwsze jest przeciwzmarszczkowe, ale też jest super nawilżające i odżywcze, więc jak wystawiam swoją skórę tutaj na słońce i tak dalej, to to jest po prostu dla niej ukojenie i zbawienie. Wszystko zostawiam Wam oczywiście w opisie tego filmu. Zostawiam Wam tam link i kod, a my lecimy dalej z filmem.
Moi kochani, jest godzina czwarta dwadzieścia jeden My z moim mężem nie spaliśmy nic, po prostu nie położyliśmy się dzisiaj spać. Edek spał, ale obudził się, jak byliśmy w taksówce i generalnie tak się rozbudził, że wydaje mi się, że myślał, że po prostu jest już rano normalnie i zaczynamy dzień. Jeszcze pan w taksówce miał a, takiego misia leniwca i strasznie się Edziowi spodobał, śmiał się do niego i w ogóle w świetnym nastroju wstał e, o tej drugiej trzydzieści. Zobaczcie, jak on słodko śpi ze swoją kaczką. To jest kaczka aka gąska. Ze swoją kołderką, bo wzięliśmy mu kołderkę. I idziemy na kawkę. Yuri się ze mnie śmieje.
No bo zamawiasz jak, jak jakiś nienormalny człowiek. No, przepraszam, przepraszam.
Ale co? Yuri, powiedziałam...
A jakie są jeszcze warzywka? Przepraszam, a czy mogę wejść na kuchnię zobaczyć, jak jest przyrządzana ta jajecznica?
<laughs> Jak mi pana rozbawiłam?
No, rozbawiłaś. Bo ja mówię, ja, śniadanie polskie. Nie, no polskie nie. Ja myślałem, że jakaś kiełbasa. W sumie polskie fajne. Nie zapytasz się, co tam jest. Ale mamy taki, mamy taki humor, nie?
Jurka...
Bez spania.
Jezus, człowiek nie śpi, to jest w ogóle jakaś jazda, wiesz.
No nie? Ale mamy śmie- śmiesznie.
Ale zamówiłam omleta i chciałam po prostu więcej warzyw. <laughs> Więcej warzyw.
Tak. Łowicz. To powinna być reklama Łowicza.
No, i chciałam herbatę.
<laughs> I teraz tak wyciągasz więcej warzyw? Proszę bardzo.
I chciałam, chciałam herbatę.
Ty...
Chciałam w ogóle rumianek, ale nie było. Pan zaproponował miętę. Zgodziłam się na miętę, ale potem pan zaproponował...
Jeszcze to jest tak nieciekawe, wiesz? To jest tak nieciekawe, co teraz opowiadasz. Nie dodasz tego.
Nieprawda, właśnie pan zaproponował mi fajną herbatkę, rozgrzewającą, zieloną. Poprosiłam po prostu, żeby było bez miodu i syropu. Zimno tu jest, to jest straszna klima. Zapomniałam, że to jest tak zimno. Chyba jestem śpiąca i mi jest zimno, bo nigdy mi tu nie jest zimno.
Nie jest, nie jesteś śpiąca, dlatego tak jest.
No. Weź pokaż mi podgląd.
Bardzo ładnie, fajnie, zobacz. Ładne światło w ogóle to jest, zobacz.
O Jezu, no. Nie wyglądam źle. Myślałam, że będzie o wiele, wiele gorzej.
No właśnie, dlatego bardzo ładnie ustawiłem tutaj wszystko, światło jest git.
Nie, Yuri, to nie dlatego, że ty ustawiłeś. Po prostu wyglądam fantastycznie.
To, dla, to wszystko dla... Fanta chyba ze styczniem.
Proszę Państwa, bez miodu.
Dziękuję uprzejmie.
Proszę bardzo.
Sprawdźmy to. No wygląda to fajnie.
Wygląda fajnie, wygląda ciekawie. Jak smakuje, to zobaczymy.
To się okaże.
Dokładnie.
Po co wzięłaś śniadanie? Możesz sobie jabłko zjeść z herbaty i tyle.
No. Oprócz porannego przypału, ponieważ zgubiliśmy sandały. Zgubiliśmy sandały i zorientowaliśmy się, że sandały są zagubione, jak wchodziliśmy do taksówki. Oczywiście mój mąż był już w nerwach, bo Yuri bardzo nie lubi się spóźniać na lotnisko, a ja z kolei jestem zawsze i wiecznie wszędzie spóźniona. No i finalnie, słuchajcie, Yuri szukał sandałów około dziesięć minut w domu. Musieliśmy wyciągnąć walizki z, tego, z bagażnika taksówki, sprawdzać, czy są w tych walizkach i tak dalej. No cyrk. Dzięki Bogu Edward yy, po obudzeniu się, bo od razu jak tylko weszliśmy do taksówki, to się obudził. I bałam się, że jak go wybudzimy, to będzie zły, ale pan taksówkarz, wyobraźcie sobie, miał w środku w taksówce maskotkę leniwca.
I tak mu się ta maskotka spodobała, że w ogóle się zajął tą maskotką. Juri szukał sandałów. Ale nie znalazł sandałów, więc potem ja poszłam szukać sandałów i znalazłam te sandały. No ale mieliśmy przez sandały z dwadzieścia minut opóźnienia. Nawet może z trzydzieści. Powiem wam jeszcze. <laughs> Mam głupawkę straszną. Ważna informacja dla wszystkich rodziców. Podróżując z dzieckiem do drugiego roku życia, macie pierwszeństwo. Wiele osób z tego nie korzysta, bo ja nawet widziałam dzisiaj w kolejce, że wiele osób z tego nie skorzystało. I uwaga, my również byśmy z tego pewnie nie skorzystali. Ale przemiła pani, którą zaczepiał Edzio w kolejce, powiedziała do mnie, a dlaczego w ogóle wy tu stoicie? Przecież macie pierwszeństwo. I faktycznie warto z takich przywilejów korzystać.
Pozdrawiamy panią. Może nas ogląda.
I pana.
I pana też.
Chyba nie jesteśmy tacy popularni, wydaje mi się.
Ulega się obudził. Zjedliśmy.
Teraz mnie tak ścięło po tym omlecie. W ogóle ta herbatka mnie nie rozgrzała.
Edzio.
Jest mi zimno.
Edzio. Uuu, co? <laughs> Jaki uśmiechnięty.